Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dużymi krokami zbliżają się podwyżki cen energii. Wynikają one z tego, że rząd koalicji 13 grudnia nie chce przedłużenia mechanizmu mrożenia cen energii, które wcześniej wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość. Słyszeliśmy ze strony Ministerstwa Klimatu różne zapowiedzi, że będzie bon energetyczny lub inne tego typu rozwiązania. W nocy z 8 na 9 kwietnia Ministerstwo Klimatu przesłało do Rządowego Centrum Legislacji projekt ustawy właśnie w sprawie bonu energetycznego, ale natychmiast ten projekt został wycofany. Dzisiaj, w świetle zapowiedzi obecnie rządzącej koalicji 13 grudnia, mamy informację, że tarczy obniżającej ceny prądu nie będzie. Mają być nowe propozycje związane z bonem energetycznym, natomiast jest już koniec kwietnia, a w tym zakresie nic nowego się nie dzieje. Rząd nic nie robi, aby ulżyć w jakiś sposób w tych trudnych okolicznościach inflacyjnych i gospodarczych Polakom. Moje pytanie do pani ministry klimatu: czy portfel każdego Polaka wytrzyma ten wzrost? Czy zastanawiamy się nad tym? W związku z tym apeluję do rządu, żeby wziął się wreszcie do roboty, nie szukał tematów zastępczych i przygotował tarczę z prawdziwego zdarzenia, które ochroni portfele nas wszystkich. Dziękuję bardzo.